Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wyszedł z wieczernika i udał się według zwyczaju na Górę Oliwną. Towarzyszyli mu także uczniowie. Gdy przyszedł na miejsce, rzekł do nich: módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. A sam oddalił się od nich na odległość około rzutu kamieniem. Padł na kolana i modlił się tymi słowami: Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Wszakże nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Wtedy ukazał mu się anioł z nieba i pokrzepiał go. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, cieszymy się, że jesteście, że możemy wspólnie przeżywać kolejny dzień naszych rekolekcji na te dwa mikrofony prowadzonych. Dzisiaj kolejne trudne słowo, po słowu śmierci, po słowu miłości nieprzyjaciół. Dzisiaj chcemy stanąć przy słowie cierpienie i przyjrzeć się, czym jest cierpienie, jak je przeżywać, skąd się wzięło. Jednym z najbardziej absurdalnych i kłamliwych mitów w chrześcijaństwie na temat cierpienia jest zdanie, które powtarzamy być może, a brzmi ono: kogo Bóg kocha, temu krzyże zsyła. To jest najbardziej głupie zdanie, jakie można powiedzieć. Głupie dlatego, że zawiera aż dwie herezje, czyli nauki niezgodne z Pismem Świętym. Pierwsze jest takie, że Bóg nie kocha wszystkich ludzi, że kocha wybranych. To jest zdanie błędne, nieprawdziwe i głupie. A drugie, że tym, których kocha, zsyła cierpienie. To jest zdanie nieprawdziwe, błędne i głupie. Nie mów, nie możemy, nie mamy prawa na podstawie objawienia powiedzieć, że kogo Bóg kocha, temu krzyże zsyła. Zatem możemy całkiem logicznie postawić sobie pytanie, skoro nie Bóg zsyła ludziom krzyże, to dlaczego cierpimy i skąd się bierze niewinne cierpienie?
Bo posługiwanie się tym zdaniem, że to Pan Bóg zsyła krzyże, pomaga nam jakoś zrozumieć pochodzenie cierpienia i jakoś je zaakceptować. Skoro to zdanie obalam, to skąd pochodzi cierpienie? Tak jak ze śmiercią, tak jak mówiliśmy o przyczynie śmierci, o przyczynie wszelkiego zła, żeby zrozumieć i zobaczyć, co jest bezpośrednim źródłem cierpienia, wróćmy do prawdy, że jest nim grzech. Źródłem każdego cierpienia jest grzech. Źródłem każdego cierpienia jest zło. Grzech. Jaki grzech? Po pierwsze mój, który ja popełniam. Ja mogę być źródłem mojego cierpienia na skutek popełnianego przeze mnie zła, na skutek mojej naiwności, mojej, mojego braku roztropności, nieużywania rozumu, dopuszczam się grzech, grzechu i ono w sposób prosty, konsekwentny na mnie zsyła zło. Po drugie, grzech, yy, zło, cierpienie może przyjść, cierpienie może przyjść do mojego życia przez grzech cudzy, drugiego człowieka. Gdy inny człowiek czyni wobec mnie zło, wtedy na mnie przychodzi cierpienie. I po trzecie, cierpienie przychodzi przez grzech pierworodny. To jest to cierpienie, które dotyka nas jako cierpienie przychodzące w nieodpowiednim momencie, które nie pyta nas ani o zgodę, ani o naszą gotowość. To, tak już jest. To jest to cierpienie, które przychodzi nagle, którego się jakoś nie, spoty-, nie, nie spodziewamy, jakiś, nie wiem, klęska, jakaś powódź, jakaś, jakaś choroba, która przychodzi ni z tego, ni z owego, bo, bo, bo nie wiem, co się w moim ciele podziało, zmutowało. Dlatego, że popełniam grzech pierworodny. W momencie grzechu pierworodnego zaczęła się jakaś kosmiczna katastrofa na świecie. Wszystko zostało zaburzone, to co stworzył Pan Bóg. Została zaburzona harmonia i został zaburzony stan szczęścia. Bóg nie zsyła na nas cierpienia.
W Starym Testamencie właśnie w ten sposób ludzie rozumowali, postrzegali cierpienie jako karę Bożą, że Pan Bóg na skutek grzechu człowieka zsyła na kogoś karę. Oczywiście cierpienie jest skutkiem mojego grzechu, tak? Ktoś pali papierosy, ma raka płuc, więc na tej zasadzie, nie? To jest konsekwencja mojego grzechu, tak?
Ożeniłem się, wyszedłem, wyszłam za mąż za nieodpowiedniego człowieka, tak? On mnie zranił, więc, więc ja cierpię na skutek grzechu drugiego człowieka. Natomiast to nie jest tak, że, że to jest Boża kara. Tak? A w Starym Testamencie ludzie postrzegali y, wszystkie cierpienia, wszystkie choroby, wszystkie tragedie, które się dokonywały, jako karę, którą Pan Bóg zsyłał. Oni jakby nie widzieli tego, że, że jest to konsekwencja jakichś ich wyborów, tak? Ale właśnie widzieli w tym taki Boży palec, że teraz Pan Bóg mnie ukarze. I my często dzisiaj y, też używamy tego określenia, nie? Znamy to powiedzenie, y, Pan Bóg nierychliwy, nie? Ale sprawiedliwy, czyli, czyli ktoś mnie skrzywdził, więc teraz Pan Bóg go ukarze, Pan Bóg zrzuci na niego jakieś, jakieś cierpienie. Kiedy widzimy, że kogoś, kto nam wyrządził jakąś krzywdę, dotyka jakieś cierpienie, to w ten sposób często rozumujemy, więc nie jest to filozofia jakoś szczególnie, szczególnie nam obca. I w Nowym Testamencie, w mentalności uczniów jest bardzo podobnie, kiedy wspólnie z Jezusem spotykają człowieka niewidomego od urodzenia. To jakie Jezusowi zadają pytanie? Panie, to on zgrzeszył, czy jego rodzice? Nie?
No i co mówi Jezus na to pytanie, kto zgrzeszył, że popełnił, że ten człowiek doświadczył cierpienia? Jezus odpowiada na sposób rewolucyjny i zupełnie inny niż do tej pory ludzie myśleli, bo mówi tak: ani on nie zgrzeszył, ani jego rodzice, ale stało się tak, aby się na nim objawiły sprawy Boże. Rozwala całkowicie Jezus patrzenie na cierpienie współczesnych mu i współczesnych nam. Bo Jezus mówi, nie pytaj się, skąd się wzięło cierpienie i nie dociekaj, dlaczego ono przychodzi. Zaakceptuj, zobacz, że, że sam fakt cierpienia jest. Ale Jezus pokazuje, zobacz, że w cierpieniu nawet, nawet w cierpieniu mogą się wypełnić sprawy Boże. Wiedział, co mówi, bo sam cierpiał i to cierpiał w każdym wymiarze możliwym cierpienia. Cierpiał fizycznie, to nie ulega wątpliwości. Cierpiał psychicznie, bo, bo miał poczucie osamotnienia, takiego psychicznego też, jakieś, jakieś poczucia niesprawiedliwości. Jego stan psychiczny daleki był od porządnego i cierpiał duchowo. Boże mój, Boże, czemuś mnie opuścił? Wszystkie te trzy możliwe cierpienia w nim się skumulowały i przez to, że sam tego cierpienia doświadczył, Pokazuje, że On wie, o czym mówi, gdy widzi nas w cierpieniu i chce z nami w tym cierpieniu być, chce nas w tym cierpieniu przeprowadzić. Jezus nie unika cierpienia, Jezus go nie szuka, ale gdy przychodzi cierpienie, mierzy się z tym cierpieniem. Czytaliśmy, że dzisiaj w Ewangelii Jezus przeżywał jakąś, jakąś lęk, obawę przed cierpieniem. Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Ale przyjąwszy to, to cierpienie, przeżywaj, przy, przeżywszy swoją tragiczną samotność, pokazuje nam, że On swoją boską mocą jest gotowy być przy nas przy cierpieniu, bo one, ono, to cierpienie współprzeżywane z Jezusem może mieć zupełnie inny sens niż tylko sens penitencjarny, karzący czy wychowawczy, jakiś pedagogiczny. Jezus nadaje cierpieniu sens zbawczy, o którym wcześniej nie miano pojęcia.
To cierpienie, które dotyka nas bardzo często, tak jak ksiądz Wojtek wspomniał, ono jest na trzech płaszczyznach. To jest płaszczyzna fizyczna, tak, czyli ja doświadczam jakiegoś cierpienia fizycznego, choroby. To jest płaszczyzna psychiczna. Tak? Widzimy Jezusa dzisiaj w Ogrójcu, który doświadcza strachu, jakiegoś poczucia samotności. Jest to płaszczyzna duchowa, czyli to jest taka płaszczyzna doświadczenia jakiegoś nawet opuszczenia przez Boga i o tym, o tym też będzie, kiedy Jezus gdzieś tam na krzyżu umiera, no to, to, to się pojawia to, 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 to cierpienie duchowe, tak? To cierpienie duchowe. Tym cierpieniem duchowym też jest grzech, często z którym nie potrafię sobie poradzić. I te wszystkie sfery w nas, one się wzajemnie przenikają. To znaczy, jeżeli ja cierpię fizycznie, jestem chory, no to jednocześnie cierpienia doświadcza moja psychika. Tak? Człowiek chory to nie jest najczęściej człowiek wesoły, radosny, nie? Tylko raczej jest to człowiek smutny, tak? Jakiś pogrążony w nostalgii, nie? Najczęściej doświadcza wtedy też cierpienia duchowego, tak? Czyli to pytanie, które często ludzie chorzy zadają, nie? Panie Boże, dlaczego ja?
Nie? Inni są, <laughs> często tak mówią, nie? Inni są gorsi, to są takie grzeszniki. A, a to mnie dotyka, nie? Więc to cierpienie, którego doświadczamy, czy duchowe, czy, czy psychiczne, czy fizyczne, to cierpienie się przenika i ono ogarnia całego człowieka. To jest tak, że wszystkie sfery naszego życia doświadczają właśnie takiego trudu. Dlaczego Pan Jezus nie wszystkich uzdrowił? Bo to też jest ważne, to też należy powiedzieć. Wiecie, tak to jest, że jak Jezus idzie nad sadzawkę Siloam, nie wiem, czy kojarzycie ten fragment, to tam jest mnóstwo chorych. Oni czekają na poruszenie wody, kto wchodzi do wody, jest uzdrowiony, nie? I tam jest pełno chorych. Zobaczcie, że Jezus idzie nad sadzawkę Siloam i idzie tylko do jednego konkretnego człowieka. Że Jezus nie uzdrawia w Ewangelii wszystkich. Ta scena jest taka charakterystyczna, tak? Bo to jest właśnie ten moment, w którym ten konkretny człowiek zostaje uzdrowiony. Dlaczego tak jest? Na pewno priorytetem dla Jezusa w Ewangelii nie jest uzdrowienie fizyczne człowieka. Zobaczcie, postrzeganie cudu przez Jezusa jest zupełnie inne niż nam się wydaje. Dla nas cud to jest, ktoś jest chory, nie? I jest zdrowy. Tak, zostaje uzdrowiony. A zobaczcie, jak Jezus przychodzi do Nazaretu, to jest napisane w Ewangelii tak. Z powodu ich niedowiarstwa nie mógł tam uczynić żadnego cudu, tylko na kilku chorych włożył ręce i uzdrowił ich. Czujecie to? Jakby uzdrowienie fizyczne tych ludzi, uzdrowienie ich z choroby nie jest jakimś cudem nadzwyczajnym. Zupełnie coś innego Jezus postrzega w kategorii, w kategorii cudu. I to jest niesamowite, że Jezus w Ewangelii mówi do nas o tym, że mamy wziąć swój krzyż. Uwaga, swój krzyż. To nie jest tak, że On na nas nakłada swój, albo nakłada nam jakieś krzyże. Nie. Ja mam wziąć swój krzyż. Co to znaczy? Znaczy, że ja mam wziąć to moje cierpienie, które w życiu jest, bo nie ma takiego człowieka, który nie doświadczy cierpienia. Nam się może wydawać, że, że ktoś jest absolutnie szczęśliwy i my często oglądając telewizję czy przeglądając internet mamy takie przekonanie, no tak, a tutaj jest po prostu szczęście, szczęście bez końca. Tak nie jest. Każdy człowiek doświadcza cierpienia.
Każdy człowiek doświadcza cierpienia. I ten krzyż, on jest wpisany w nasze życie. W nasze ziemskie życie jest wpisany. Jezus jest absolutnie tego świadomy, dlatego mówi, że mamy wziąć swój krzyż. Wziąć swój krzyż. Te okoliczności cierpienia, to niesienie krzyża ma mnie do Boga zbliżyć. Jeśli ja będę przeżywał to moje cierpienie z Bogiem, to ono wtedy staje się błogosławieństwem. A samo z siebie jest tylko bólem, jest tylko krzywdą. Natomiast jednocząc się z Jezusem, tak, poprzez to niesienie krzyża, wtedy może stać się błogosławieństwem.
To znaczy, że ja mam pragnąć cierpienia. Ktoś może sobie zadać pytanie, czy ja mam dążyć do tego, co, co jest dla mnie jakimś konkretnym złem, które mnie doświadcza. Czy mam prosić Pana Boga, ześlij na mnie cierpienie? Oczywiście nie. Oczywiście nie. Bo chcę się rozprawić z drugim mitem, w którym żyjemy, że cierpienie uszlachetnia. To jest drugie z najgłupszych zdań, jakie można powiedzieć o cierpieniu. Cierpienie uszlachetnia. Jeżeli tak myślisz, że cierpienie uszlachetnia, to przyjdź do domu, weź sobie młotek i wal się młotkiem w palec. I się uszlachetniaj. I się zmieniaj. I się czyń dobrym. Uszlachetniaj swoją, swoje życie przez to, że będziesz sobie zadawać cierpienia. Myślę, że to jest jakaś oznaka naszej bezmyślności. Ale też nie bójmy się, jakiś patologiczny brak empatii, gdy komuś powtarzamy, że cierpienie cię zmieni, cierpienie cię ulepszy, czy cierpienie cię poprawi. Albo gdy sami siebie tak pocieszamy, gdy przychodzi do nas cierpienie. Cierpienie nie uszlachetnia, dlatego że cierpienie jest złem, a zło nie przynosi żadnych, samo z siebie, żadnych dobrych owoców. Dlatego też cierpienie nigdy nie jest wolą Bożą. I nie zapominajmy o tym, gdy będzie nas cierpienie spotyka. Gdyby cierpienie było wolą Bożą, to musielibyśmy przyjąć, że Bóg chce i często daje człowiekowi cierpienie. Ale taki Bóg, który by nas obdarowywał cierpieniem, obdarowywał złem, nie byłby, Bog, nie byłby Bogiem, którego poznajemy w objawieniu. Nie byłby Bogiem miłosiernym, dobrym, e, współczującym, współprzeżywającym, tylko byłby Bogiem jakimś tyranem, sędzią, despotą, jakimś Bogiem nieprzewidywalnym, żeby nie powiedzieć świrem, który trzyma nas w szachu, w ryzach i w ogromnym strachu, bo nagle nic z tego, nic owego uderzy mnie jakimś cierpieniem.
Jest po prostu zło, które nas spotyka na świecie, to co powiedzieli, jako skutek grzechu. Ale ono nie było zaplanowane przez Pana Boga. To myśmy jako ludzie ten świat zniszczyli. Co zatem z tym cierpieniem? I, i dlaczego w ogóle uknuto takie zdanie, że cierpienie uszlachetnia? To, o czym mówił ksiądz Adrian. Nie? Jeżeli ja je potraktuję jako mój krzyż i wezmę je, ale zawsze patrząc, że to jest krzyż. Czyli jeżeli ja pozwolę Panu Bogu, aby On współprzeżywał ze mną to cierpienie. Żeby to zrobić, trzeba najpierw widzieć, gdzie zaprowadziło Jezusa cierpienie. Jezusa cierpienie zaprowadziło najpierw do pozornego zwycięstwa zła, kiedy wszyscy rechotali, gdy widzieli, że ten złoczyńca na krzyżu umarł. Ale my doskonale wiemy, że to cierpienie było jakimś etapem, który Jezus pokonał do zmartwychwstania. I jeżeli mówimy, że cierpienie coś dobrego może w naszym życiu przynieść, tutaj duży cudzysłów oczywiście daję, to tylko w znaczeniu pamiętania naszej drogi cierpienia Jezusa i głębokiej wiary w to, że On też nas przeprowadzi jakby za rączkę, że będzie w naszym, w naszym życiu taki stan, gdzie nie będzie już ani bólu, ani narzekania, ani choroby, ani cierpienia, a będzie z Nim niebo, czyli przebywanie z Nim. Ale do tego trzeba dojrzeć i w to trzeba uwierzyć przez adorację, adorację krzyża.
My też często używamy takiego określenia, co cię nie zabije, to cię wzmocni, nie? W kontekście cierpienia. To wcale tak nie jest. Co cię nie zabije, to cię nie zabije. Niekoniecznie cię musi wzmocnić. Może cię sponiewierać. Może wyrządzić ci krzywdę na całe życie. Zatem my musimy popatrzeć na to cierpienie, że ono wtedy, kiedy jest przeze mnie przeżywane właśnie w taki sposób, że ja je przyjmuję jako krzyż, to ja też wyciągam pewne wnioski. Ono może mieć charakter wychowawczy. Tak? Bo my często mówimy, że uczymy się na własnych błędach. Czyli na czym? Na, na błędach, które zaprowadziły mnie do jakiejś krzywdy, do jakiegoś cierpienia. Tak więc, więc wyciągam wniosek, wyciągam wniosek, staram się tego błędu nie popełniać. Natomiast myślę, że wszystkie błędy, wszystkie błędy, które były do popełnienia, już ludzie popełnili, więc nie ma konieczności popełniania samemu błędów.
Tak? Nie ma konieczności popełnienia samemu błędów. Ja się mogę uczyć na cudzych błędach. I to jest mądrość, tak? Wtedy nie szukam tego cierpienia. Jakby, rozumiecie, o co mi chodzi, nie? Że to, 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 to nie jest droga, którą ja chcę iść, droga cierpienia. Natomiast to cierpienie rzeczywiście mogę współprzeżywać, mogę potraktować właśnie jako tą formę niesienia krzyża, jednocześnie pamiętając i zdając sobie sprawę z tego, że cierpienie nie jest opuszczeniem przez Boga. Cierpienie nie jest opuszczeniem przez Boga. Że to, że ja cierpię, to, że ja doświadczam jakiegoś trudu, to nie jest to, że Pan Bóg się ode mnie odwrócił. Że Pan Bóg mnie zostawił, że Pan Bóg mnie porzucił. To, to, to nie jest tak, że, że, że to cierpienie jest wolą Bożą, nie? To, co ksiądz Wojtek powiedział. Zobaczcie, jaki jest cel. Jaki Jezus ma cel, żeby przyjść na świat? Czy Jezus, przychodząc na świat, miał taki cel, żeby wszyscy byli najedzeni? No nie, no owszem, rozdawał chleb, ale nie chodziło o to, żeby świat nasycić, tak? Czy Jezus miał cel, żeby wszystkich uzdrowić? Też nie. Jaki był cel Jego przyjścia? Celem przyjścia na świat było zbawienie świata. Było Twoje zbawienie. I dla Jezusa Twoje zbawienie jest absolutnie nadrzędnym celem. I nawet jeżeli my poprzez nasze osobiste wybory, a zdarza się, że ktoś wybierze w życiu źle i czasem wybierze w życiu tak źle, że wiecie, jakie ma przekonanie? Że jego życie jest do niczego. Że spaprał swoje życie. Że zniszczył swoje życie poprzez czasem jeden wybór życiowy, tak? Nie wiem, żonę by pan źle sobie wybrał, nie? Możesz sobie pan skitrać całe życie, nie? No tak się zdarza, nie? Że, że, że facet się ożeni z niewłaściwą kobietą, tak? Albo niewłaściwa kobieta, zachowując parytety, prawda? Może wyjść za nieodpowiedniego mężczyznę. Tak? I też ktoś powie, no skitrałem sobie całe życie, tak? Ale to nie znaczy, że Pan Bóg cię opuścił, że Pan Bóg cię zostawił w tym cierpieniu. Nie wiem, czy korzystacie z G P S a. Ja jak zawsze gdzieś jadę za granicę, to korzystam z G P S a i to jest, pan też korzysta, nie? Korzysta pan, bo widzę, to, to jest ten typ. Tak, niby pamięta, ale... Yy, więc zawsze jak jadę, to jeszcze mi się nie zdarzyło, żebym gdzieś źle nie skręcił. Nawet z G P S-em. Tak się coś tam zagadam, coś tam się, coś tam mnie zabawiają i zawsze gdzieś tam drogę, gdzieś tam jakiś zjazd pominę. I wiecie, co mi mówi wtedy? Przeliczam.
On mówi do mnie, przeliczam i pokazuje mi ten mój cel życiowy cały czas. Droga będzie dłuższa, ale cały czas jest ten cel. Zatem dokonując w życiu czasem grzesznych wyborów, czasem złych wyborów, czasem wybieramy w taki sposób, że mamy przekonanie, że to jest koniec, że moje życie to jest absolutna tragedia i porażka, to sobie przypomnij właśnie ten przykład, przeliczam. Ten cel zbawienia, on może jest troszkę dalej, tak? Natomiast to nie jest tak, że Pan Bóg mnie wtedy zostawia, że Pan Bóg mnie opuszcza, że Pan Bóg mówi, słuchaj, jak sobie wybrałeś inaczej, to se jedź, nie? Mój G P S tak przynajmniej nie mówi, nie? Jak se, jak se nie skręciłeś, to se radź. Nie? No nie, no to chodzi o to, że, że Pan Bóg jakby na każdym etapie naszego życia, w każdym momencie naszego życia ma dla nas drogę, y, która, y, która ma nas prowadzić do celu, tak?
A niekiedy środkiem do osiągnięcia tego celu może stać się cierpienie. Wiecie, rzadko kiedy się tak źle mówi, źle przygotowuje jak dziś, bo cierpienie jest rzeczywistością, która no, nas jeszcze tak z księdzem Adrianem nie dotknęła może mocno i której się po prostu cholernie boimy. I myślę, że każdy zdrowy się tego boi. I mamy prawo się bać cierpienia i mamy modlić się o to, żebym nie przeżywał bólu tak fizycznie, żeby mnie nic nie bolało. I dopóki nie doświadczymy takiego cierpienia fizycznego, pozostajemy trochę z Adrianem na poziomie teorii, my o tym wiemy. Ale chcemy, żebyśmy wyszli z tej nauki z takim przekonaniem, że cierpienie nie jest celem, może być środkiem do tego celu. celu. A co zrobić, żeby, żeby wiedzieć, co jest celem i żeby uwierzyć w to, że to może być środek? Kolekcjonujcie wszystkie te momenty, w których z różnego rodzaju, może nie cierp- jakichś cierpiętniczych sytuacji, ale trudnych Pan Bóg was wyprowadził, takich, takich drobiazgów w waszym życiu. Kiedy widzieliście, że no, nie było to jakieś mega cierpienie, ale, ale coś, coś się stało, coś się schrzaniło i nagle Pan Bóg powiedział, byłem z tobą, nie? Zaufałeś mnie, cię wyprowadziłem. Tak sobie myślę, że to wszystko, co jest doświadczeniem prowadzenia nas w życiu Pana Boga, jest nam też dane po to, abyśmy nie zwątpili w Niego, gdy przyjdzie w chwila takiej próby, jakiegoś ogromnego cierpienia i kiedy każdy z nas stanie przed wyborem, co zrobić. Bo będziemy mieli tylko jeden wybór. Albo się tej sile zła, jakim jest cierpienie, poddać, wtedy ono nas przygniecie w beznadziei.
Albo pamiętając o tym, że On tyle razy mnie wyprowadził i że On tyle razy był przy mnie, że i tym razem mnie nie opuści. I w tym kontekście, że On mnie nie opuści, On mnie w tym poprowadzi za rękę, On będzie ze mną, bo On wie, co ja przeżyłem. Cierpienie może wydać jakieś dobro w moim życiu, ale tylko dlatego, że ja będę je chciał przeżyć z Nim, a nie sam.
Amen.
Amen. Zapraszamy wieczorem na krótkie takie wprowadzenie o uzdrowieniu, jak się dokonuje uzdrowienie dzisiaj i e, taką modlitwę e, uzdrowienia, gdzie będziemy o zdrowie dla nas prosić.